Cześć, z tej strony Entres. Dzisiaj Ci pokażę, jak zrobić wyzwania tych dwóch skinów łatwo na kreatywnym. Jest to mały błąd, ale bardzo łatwy do zrobienia. Więc zbierz pięćdziesiąt piłek i pięćdziesiąt butów. Najpierw trzeba wejść w kreatywny i szybko wejść w tryb. Trzeba to jak najszybciej robić. I przy okazji zachęcam do zostawienia suba i łapki w górę. No. Teraz się wczytuję kreatywny i zaraz pokażę, na czym polega. Wystarczy to w trzydzieści sekund i macie już zrobione questy. Więc chodzimy na byle jaką wyspę. I będzie to podium. Teraz trzeba wziąć... Dobra, teraz trzeba wziąć urządzenia. I urządzenie do wyzwań, galeria wyzwań. Trzeba wyrzucić tutaj. I wziąć tak, buty. I stawiać. Zbierać nie można podczas tak, ale no. Wystarczy przytrzymać lewy i tak respić dużo, dużo, dużo butów. butów. No to chwilę potrwa. Chyba wystarczy. I tak samo jak piłek. To są te piłki, tak, to są te piłki. Wystarczy. I zrespić też pięćdziesiąt. Niedługo pewnie to mogą usunąć i dlatego lepiej to robić teraz niż później. Dobra, wystarczy teraz rozpocząć grę. I polecieć po buty. Nie wiem, czemu się zrobi taka kropka, a ja lecę po prostu po buty i ten. No to lecę po buty i jak widzicie, zalicza się quest. Trzeba szybko zebrać. Więc jeśli kupicie te skiny, to róbcie te wyzwania jak najszybciej. To taki mały poradnik. I dobra, i teraz lecę do piłek. Buty zrobione. Teraz piłki. I piłki też zrobione. Potem szybko opuszczamy tryb. Trzeba na chwilę czekać. Parę sekund jeszcze. I jak widzicie, zrobione questy. Więc ja dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. No i cześć.